Dzisiaj razem z Pawłem wchodzimy na zupełnie nowy poziom rywalizacji w BeamNG Drive. Tym razem los zdecyduje, czym będziemy skakać. A skoro usłyszeliście słowo skok, to tak, macie rację. Jest to odcinek z ogromnej skoczni, a nasze pojazdy będą całkowicie losowe. Ale to nie wszystko. Żeby podkręcić emocje, doczepiliśmy im silniki rakietowe. Czy nasze maszyny wytrzymają ekstremalne przeciążenia? Kto poleci dalej, a kto skończy w spektakularnej kraksie? Sprawdźcie sami. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli chcecie więcej takich wyzwań. Ja dziękuję moim wspierającym za dokładanie cegiełki do rozwoju kanału. I już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobrze jadę.
Dzikie skoki narciarskie! Moi drodzy!
Rakietowe silniki. Nie.
Ej, jestem w trybunach. Będę obserwował, jak tam Ren leci.
Nie. Lecę daleko.
Elegancko.
Adam jest dumny.
Nie, no masakra.
700 metrów. Woohoo!
Wiesz co, ja byłem na trybunach, więc to tak nie do końca wyszło. Dobra. Jakie szybki jest ten samochód, co mam.
Dobra. <laughs> No jest szybki. Mój chyba nie będzie. Ale
Dobra, ja pojadę pierwszy, bo żebyśmy się nie zderzyli.
żebyśmy się nie dotknęli końcówkami.
Cyk! I dzida! O, tutaj koła... Znowu mi koła odpadły!
Dopalacze!
Znowu lecę w trybuny!
Ło!
Dobra, ogólnie za trybunami jestem, muszę ci powiedzieć.
<laughs> O kurde! O kurde!
Siadło!
To auto poleciało o wiele dalej niż tamto superowe.
Przed siebie.
No to moje chyba tak nie, ale...
Dobra, poczekaj, ja spróbuję jeszcze raz. Dobra.
<laughs> No nie no. Moto auto ma 33 na godzinę maksymalne.
I cyk!
34 z górki.
Stary, jak pół tysiąca na godzinę, to koła odpadają. Ej, ciekawe, czy w Bugatti jakby mi się wylosowało, czy też bym tak miał.
<laughs> Mam zielone.
Bo Bugatti teoretycznie tam chyba 400 ileś ciśnie, tak fabrycznie.
Jak ja nacisnę tutaj dopalacz stary, to to auto nie wytrzymuje ciśnienia.
420 chyba.
Ono już skacze już na starcie.
Ale wiesz, to są auta losowe czasami takie, że po prostu normalnie włączasz rakietę i cię zgniata od razu.
<laughs> Ląduje tu na UFO. Co?
Wyłączam silnik rakietowy.
Co?
Ponad 700 metrów, ale wiesz co ci powiem? Są fury, które potrafią przeskoczyć aż tam do oceanu.
O, to może będzie ten karawan.
To jest dopiero moc.
Nie, zgubiłem zawieszenie. 400 metrów, 500 i rozbicie się.
Dobra, czekaj, ja to sobie od razu zmieniam szybciutko. Ten wygląda na dragsterka jakiegoś.
<laughs>
Oho.
Może dostanę jakieś fajne auto w końcu.
O kurczę. Uwaga, bo lecę, jestem w locie.
Co ty do mnie gadasz?
No stary, ja lecę już w tym momencie. Jeszcze nie wyskoczyłem już.
Same mocne dostajesz. Nie to co ja.
Oho, oho.
Dobra, jeep z góry.
Prosto na piaskownicy wylądowałem.
Prosto na dół.
Dobra. Teraz sobie zmienię furę faktycznie, bo to totalnie bydlak.
Jeep! Jeep!
Co to jest? To wygląda jak Honda Civic w wersji ubogiej.
Nie! Uderzę w ten most! Przeleciałem most! <laughs>
Bywa i tak. O.
Siema.
Stary, gdybym poleciał prosto, to bym wleciał chyba do oceanu.
Pa, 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 pa. Cyk! Proszę bardzo, Dzideusz! O, znowu mi pękło coś.
No tu przy końcu coś pęka.
Okej. No pęka, nie?
Wow! Wow!
Równo 700 metrów praktycznie.
Stary, patrz na... Jak?
Ej, co tam?
Poleciałem do góry. Robię, kurde, dzikiego stunta jeszcze.
Ej, stary, muszę ci powiedzieć, że coś ci tutaj rozciągnęło się.
Ja, jeszcze cofam je do tyłu.
Coś ci tam się rozciągnęło. Dobra, random config.
<laughs>
Cyk, konfiguracja pojazdu.
Ja jeszcze lecę, stary. Ja jeszcze lecę. Wracam na górę, stary, lecąc.
Jeszcze...
O, teraz... <laughs>
Ej, co jest?
O nie. Chyba spadam.
No dobra, okej.
Chyba spadam. Nie, jeszcze nie spadam. Jeszcze się trzyma. Ile ja jestem w powietrzu, ile ludzi...
Chłopie, ty jesteś jakaś rakieta? I cyk, poszedł!
O, koła mi odpadły. Nie dojadę do końca skoczni.
Elegancko.
Nie, dojechałem. Ale odpadły koła.
Nie no, masakra jakaś totalna.
<laughs>
Milicja do tego się nie nadaje.
I trybuny.
Ma słabo koła przyczepione. A to co to w ogóle za fura jakaś?
Nie no tak, mi też odpadły koła, gościu. Tak jak tobie jak na face to face, co schowałeś sobie koła, tak wyglądałem.
Ale przy mniejszej... Ale wiesz... A, no właśnie u mnie to samo, tylko wiesz co, przy mniejszej prędkości właśnie.
<laughs> Już dwa odpadły, kolejne dwa odpadły, teraz jestem
Starsze auta miały jakieś słabe przyczepione koła.
pływającą łodzią podwodną.
O, a ten to porządny jest. 600 na godzinę praktycznie i nie odpadły mu koła.
<laughs> Ja mam to, widzisz co ja mam?
No, furgonetkę właśnie widzę.
I to taka
Dzida!
Dzida właśnie, furgonetka Dzida.
600 na godzinę! Prawie 700 na godzinę miałem na wyjściu.
Ja mam 500. I lecę w kosmos, dziki stud, dziki stud, patrz jak lecę do oceanu, stary, do oceanu!
O kurczę.
Za ocean kawałek, do wiatraków dolatuję, dolatuję do wiatraków.
O! O, ja cię. No chłopie, co ty masz za auta w ogóle jakieś? Dobra, ja jeszcze raz chcę.
Przeleciałem pierwsze wiatraki, drugie wiatraki, przeleciałem, lecę dalej.
<laughs> Co za koleś?
Co? Ile?
Ren Małysz. Można powiedzieć.
Praktycznie do końca mapy.
Ren Małyszy.
Takie niepozorne auta, a tak dobrze działają, no kurde.
No bez jaj, walną prosto w most.
A żeby to potwierdzić, to jeszcze raz muszę skoczyć tym vanem.
Jeszcze raz. Nie, no ten van to jakoś tak widzę, że takie ma naprawdę dobry zasięg, nie?
<laughs> Dobra opływowość.
Sprawdzamy zasięg aut.
O nie, teraz spadłem w korkociąg, nie udało się. No jak traktor, co jest? Myślałem, że to jest tir, połączenie tira.
Hopa!
Tą większą wersję siebie.
Ale to włączasz sobie rakiety, tak pulsacyjnie?
Nie, nie, nie. Ja włączam dopiero jak jestem na rozbiegu.
A, no to widzisz, to wszystko tłumaczy.
Gubię się 300 na godzinę przy starcie.
Odwróć się! Odwróć się, mały ten!
Opony pękają. No i niestety ląduję tylko w piaskownicy.
Okej, dobra, też nie pykło.
No ale czy pojedzie tak fajnie?
Pewnie dlatego, że czerwony.
Okej, okej. Ach, kurczę. Dobra, piaskownica.
Ej, chyba mi się nie włączyły silniki rakietowe. <laughs>
Tak, niektóre auta niestety wymagają tego, żeby kliknąć ręcznie tam.
To kliknąć ręcznie.
No myszką, tam na dole po prawej.
A, dobra.
Znaczek rakiety.
Ma to sens. Aż klatkuje, klatkuje, kra. <laughs> O, wywaliłem w lampę na starcie.
Dobrze. Dobra, nie do końca. Mam wrażenie, że chyba takie naprawdę te większe samochody. Okej. To może być ciekawe.
Dobra, widzowie, nie opanujemy tej prędkości. Ale idziemy.
Dobra, dostałem jakieś dziwne coś. Czy to ma w ogóle napęd rakietowy do zamontowania? Ma... Co? W takim malutkim tym tyci, tyci.
<laughs> Powodzenia, stary.
Wow! Dobra, to te rakiety są większe od tego auta, nie?
O nie, Supra się nie nadaje.
Dobra. To jest ten podstawowy, defaultowy samochód BeamNG Drive'owy.
<clears throat> Lecę w dół. A, ale dobry silnik.
Zobaczymy, czy opony mu strzelą. Nie, nie strzeliły. I pięknie!
Ło, ło.
Tak! Jest! To jest to! To jest ten samochód właśnie! To jest... Nie w bok! Nie w tą stronę! Czemu w bok lecisz, typie?
Ale zawirowałem.
Patrzcie, prosto lądowanie na plaży. Okej, dobra. To jest ta maszyna. To jest ta maszyna, moi drodzy. Dokładnie.
No opony pękają na samym dole, stary.
Pięknie latająca.
To jest bez sensu.
No właśnie tak ponad...
<laughs>
I cyk! Proszę bardzo!
Wow, wow.
600 na godzinę tam było.
U, nie pękły opony. To już plus. O!
O, ty byłeś jak pocisk, stary.
<laughs>
Chłopaki mi zostawili jakieś rzeczy.
Serio? Mam po tobie to pozbierać jeszcze?
O, stary. No pozbieraj sobie.
Opony poszły! Opony poszły, wszystkie cztery w jednym miejscu.
To wybuchną opony na bank. O, nie wybuchły. 620 na godzinę. Mniej więcej.
<laughs>
Okej.
Mi poszły, mi poszły. Porsche jednak nie wytrzymuje ciśnienia.
O, śmietniki są...
Dobra. Furgonetka posiada rekord tam za wiatrakami daleko. Wszystko jest nagrane.
Dobra, dobra, jadę, jadę.
I dopalacze.
Dać funkcjonariusz, policja, Paweł Koteł.
Rozrząd uszkodzony.
Stój! Mały szura Renault. O.
O, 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 plaża, plaża.
O kurczę. O kurczę.
O.
No, a ja znowu na słupie oczywiście skończyłem.
<laughs>
Standardowo. Dobra, to co? Tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.
Na razie.